W takim składzie, w takim bogactwie też instytucji, osób spotykamy się tu przy ołtarzu. Dziś trzeciego maja, nasze święto narodowe, a zarazem kościelne, w którym tak wiele głębokich myśli się splata związanych z naszą historią ojczystą, z historią wiary na naszych ziemiach, ale także z tymi myślami, które wybiegają w przyszłość, które dotyczą także teraz naszej ojczyzny. Obyśmy tak jak dzisiaj jesteśmy tutaj razem, mogli być także razem w różnych innych życiowych sytuacjach ważnych dla naszej społeczności lokalnej czy dla naszej ojczyzny. Dziękuję bardzo wielki Świętego Pawła, Najświętszą Marię Zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Potem ukazał się wielki znak na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd dwunastu.
Ukazał się też inny znak na niebie. Oto wielki smok ognisty ma siedem głów i dziesięć rogów, a na głowach siedem diademów. Ogon jego zmiata trzecią część gwiazd z nieba i rzucił je na ziemię. Smok stanął przed mającą urodzić niewiastą, ażeby skoro tylko porodzi, pożreć jej dziecko. I porodziła syna, mężczyznę, który będzie pasł wszystkie narody rózgą żelazną. Dziecko jej zostało porwane do Boga i do Jego tronu. Niewiasta zaś zbiegła na pustynię, gdzie ma miejsce przygotowane przed Bogiem. I usłyszałem donośny głos mówiący w niebie: Teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca. Oto Słowo Boże.
Obok krzyża Jezusa stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria, żona Kleofasa i Maria Magdalena. Kiedy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie.
Dzisiaj w tym Bożym Słowie przeznaczonym na uroczystość Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski zaczyna się od znaku. Jak bardzo często Pan Bóg posługuje się znakami. Ten, który jest niewidzialny, niedostępny dla naszego zmysłu, dla naszych zmysłów i dla naszej wyobraźni, chce dać się poznać. Chce dać poznać nie tylko siebie, ale nade wszystko swoją miłość do człowieka. I dlatego bardzo często posługuje się znakami, powołując konkretne osoby, interweniując w wydarzenia historyczne, które odczytane przez człowieka mają nie tyle zaspokoić jego ciekawość, wzbudzić sensację, ale przede wszystkim mają wzbudzić wiarę. Mają w trudnościach umocnić nadzieję. I tak bardzo często wzywają do, do nawrócenia, do przemiany życia.
W pierwszym czytaniu słyszeliśmy, jak święty Jan Apostoł, ten uczeń umiłowany, który stał pod krzyżem, chrześcijanom pierwszego wieku, tym, którzy doświadczali trudności, prześladowania za wiarę ze strony Cesarstwa Rzymskiego, pokazuje znak i mówi, że jest to wielki znak. Niewiasta obleczona w słońce, księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec z gwiazd dwunastu. To znak niewiasty, która bierze udział w zmaganiu ze smokiem. Te obrazowe przedstawienia miały przypomnieć chrześcijanom tamtych czasów i, i wszystkich czasów, że żyją w nie zawsze łatwej rzeczywistości, że muszą zmagać się nie tylko z tym, co na zewnątrz im zagraża, ale nade wszystko ze złem, które stara się gdzieś wśliznąć w serce, w umysł, a przez to także w życie człowieka. Ale jednocześnie ten znak jest dla chrześcijan znakiem nadziei, że zwycięstwo, którego się spodziewają, którego jeszcze nie widzą, już jest. To zwycięstwo dokonało się w godzinie ciemności na krzyżu. Tam, gdzie Jezus był tak bardzo samotny w otoczeniu niewielu osób. I dokonało się w poranku zmartwychwstania, które tak niedawno przypominaliśmy sobie, świętowaliśmy, przyjmowaliśmy do naszego serca. Można powiedzieć, że także na naszym polskim niebie Bóg dał znak. I to jest ten sam znak niewiasty Maryi, tej, która tak bardzo skromnie żyła w Nazarecie, która przeżyła życie bardzo cicho, której miecz przebił serce, ale która też w pewnie większej tajemnicy cieszyła się radością zmartwychwstania. To od samego początku, warto to sobie zawsze przy tej okazji przypominać, od początków dziejów naszej ojczyzny, przynajmniej tej historii, którą znamy, blisko nas, blisko ojczyzny, blisko tych, którzy nią rządzą, którzy jej służą, była ta szczególna matka i królowa Maryja. To przecież śpiew do jej, do jej syna stał się hymnem rycerstwa, hymnem państwa. I choć dzisiaj, kiedy czytamy czy śpiewamy tekst Bogurodzicy, to potrzebujemy tłumaczenia tych starodawnych słów, które nie tylko wyrażają naszą polską duszę, ale także poprzez to Kyrie eleison włączają nas w tradycję powszechną.
Czcimy tego trzeciego maja.